Witam, nazywam się Tomek, jestem ze Stolen Meble, za kamerą kolega Grzegorz. Razem współpracujemy i chcieliśmy Wam przedstawić kuchnię, którą zrobiliśmy w Bieruniu, a wszystko zaczęło się tak.
Go.
Jak widzieliście, była kuchnia, pomieszczenie było gołe, teraz jest zabudowane. Mamy tutaj kuchnię w białym połysku. Fronty lakierowane, polerowane, frezy uchwytowe. Górne szafki podzielone na dwie części, teraz w modzie. Dolne części otwierane systemem Aventos HK. Górne klasycznie na bok, aby ten front nie wyskakiwał nie wiadomo jak do góry. Mamy okap wolno wiszący. Zastąpiona jest po prostu, żeby była ciągłość frontów, jest blenda w postaci frontu. Co do dolnych szafek, całość jest przedzielona blatem antracytowym. Wszystkie płyty i blaty w tej kuchni wykonane jest z firmy Kronospan. Blat 38 mm, łączenie frezowane, co będziecie mogli zobaczyć później. Dolne szafki, większość otwieranych standardowo z półkami. Mamy szuflady, wszystkie akcesoria są blumowskie. Szuflady tandem box z Bluma, wszystko z cichym domykiem. Pod płytą oczywiście w standardzie organizer na sztućce. Szafka rogowa, najważniejsza, co tu można zmieścić? Mamy tutaj Lemansa, czyli tak zwaną nerkę. Bardzo praktyczne rozwiązanie, aby nie nurkować jak w starych klasycznych szafkach, tylko wszystko wyjeżdża nam na wierzch. Obok rozwiązanie, alternatywa dla karga. Po prostu system szuflad. Jednym frontem otwieramy dolną szufladę, następnie mamy szufladę wewnętrzną. W tym przypadku mamy dwie szuflady, można zrobić spokojnie trzy. Szafka pod zlew, również szuflada przygotowana na kosze na śmieci. Klient nie chciał segregacji, dlatego jest sama szuflada przygotowana. Zmywarka w zabudowie, klasycznie. Szafka otwierana, normalnie tak samo i ta pojemna. Ściana cała zabudowana w kominie. Mamy witrynę przeszkloną. Pod witryną szafki normalnie otwierane. Mamy lodówkę w zabudowie. No i teraz uwaga, mamy zwykłą szafkę. Otóż nie, mamy spiżarnię. Wielu mówi, że się nie da tak zrobić, żeby był cokół pływający tak zwany.
Moment.
A nam się jednak udało. Mamy ładne wejście do spiżarni. Do pomieszczenia obok można wejść. Nie muszą być drzwi zrobione, wszystko może być ładnie w stałej zabudowie. I po zamknięciu nie widać nic, że tam jest schowane pomieszczenie.
Piekarnik w zabudowie. Tutaj nie ma mikrofalówki w tej kuchni i normalnie szafki otwierane na górze. Również awenposem. I tyle. Całość podświetlona pod górnymi szafkami jest system wyfrezowanego LEDa. Jest to LED wpuszczany, kolor neutralny. Moc, jaką my stosujemy, to jest 50-50. I to tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy do kontaktu. Można nas znaleźć na www.stolen.pl lub na Facebooku. Także zapraszamy do współpracy. Łączenie blatów, jak tutaj jest pokazane, wszystko gładkie, nie ma. Jest to prawidłowo wykonane. Nie ma żadnych szczelin, nic kompletnie. Także pierwszy nasz film jest, przepraszamy, jakieś niedomówienia. Staramy się, będziemy się starać pokazywać wszystko na bieżąco, tak żeby pokazywać naszą pracę i żeby zachęcić Was do korzystania z naszych usług. Pozdrawiam.